Kucharka! Hanka! Wstawać! Co? Jeszcze czas? Księżniczki nie z waszym nosem, a już wstałam. Ciągłaka! Nie rezonować, palić pod kuchnią. Hanka! Chodź palić w piecu! Żywo! Hesia! Nela! Wstawać! Lekcję przepowiedzieć, wiany do prania! Prędko nie gnić w łóżkach! Jak palisz? No jak palisz? Zgaranie może z tym tłumokiem, no! Do krów! Do krów nie dopalić tych pieców! Ustąp się ty do niczego, ja ci pokażę! Czego niszczysz tyle smolaków? Ruszaj zbudzić panny! A jak nie zechcą wstawać, to pościągaj kołdry. Felicjan! Felicjan! Spóźnisz się do biura! Hesia! Mela, spóźnicie się na pensję!
Mamciu, tak zimno, troszkę ciepłej wody.
Jeszcze czego? Hartujcie się! Felicjan! Ten błazen, twój syn, nie wrócił jeszcze do domu. Co? To nic nie mówisz, naturalnie ojciec toleruje. Niedaleko padło jabłko od jabłoni. Ale jak będą dłużki małe, nie zapłacę.
Jak miło ogrzać się trochę.
No nie pchaj się, ja także.
Czekaj, poprawię. A teraz daj grzebień, to cię uczeszę!
Daj spokój, jak zobaczy, będzie krzyk.
A nie krzyczy. Ja się nie boję!
Ja się boję, to tak nieprzyjemnie, jak ktoś głośno krzyczy.
Bo ty jesteś sentymentalna. Ty się wdałaś w ojca. Lelu po lelu.
Skąd ty wiesz, jaki jest ojciec? Przecież ojciec nic nie mówi.
Ja już wiem. A zresztą masz jego nos.
To dziwne.
Co?
Niby, że dziecko podobne do ojca albo do matki. Jak to się dzieje?
A ja wiem, ja wiem.
Wiesz? Powiedz, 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 no.
A nie ma głupich. Nie powiem, ale wiem.
Kto ci powiedział?
Kucharka!
O, kiedy?
Wczoraj, jak mama poszła do teatru, a nas nie wzięła, bo to niemoralna sztuka. Poszłam do kuchni i tam Anna mi powiedziała!
A mnie nie powie?
Nie, nie chcę cię brać na zrozumienie.
Nie malutki, la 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 la. No zrób teraz ze mnie dziewczę z czarną kosą spod wiejskiej strzechy.
To nie kręć się.
Wiesz, Zbyszko znów poszedł na lumpę.
Nie ma go?
Nie ma! Coś bym ci powiedziała. Ale przysięgnij się, że nikomu nie powiesz. No chodź. Zbyszko lata za Hanką!
Po co?
Chciałabym wiedzieć, gdzie ty, Zbyszko, tak nocami lata.
Może do parku na spacery. Teraz tak ładnie.
Głupia jesteś. Hanka! Nie wiesz ty, gdzie tak panowie po nocach chodzą?
Skądże ja?
No, tak jak panie Zbyszko, nocami, prawie co dzień.
Ano musi gdzieś ci.
Pytałam się go. Mówił na lumpę. A kucharka się śmiała także i mówiła, że to do nocnych kawiarni. A kiedy się już wszystkiego dowiem? Kiedy nie będzie przede mną żadnych tajemnic? Kiedy ja już będę duża? Czego się cieszysz, idiotko? Sprzątaj! Ale poczekaj! Nie wiesz ty, gdzie tak panowie po nocach chodzą?
<laughs> Panienka też, ja nawet nie wiem, gdzie to jest.
Boś głupia. Kucharka była, jak była młoda. Mówi, że tam są młode, ładne panny, że tam panowie piją likiery i że tam bardzo wesoło.
Cicho, Hesia, jeszcze mama usłyszy.
O, idzie lump! Gdzie byłeś? Gdzie byłeś?
Boże!
Gdzie byłeś? Lumpowałeś się? Mój złoty, powiedz, powiedz, ja nic nie powiem mamie.
Poszła!
Hesiu, daj spokój.
Ładnie się wyrażasz. Nie powiesz? A ja wiem. W nocnej kawiarni byłeś, likiery piłeś, ładne panny były. Tak ładnie śmierdzisz cygarami.
Mówię ci poszła!
Hesiu, daj spokój.
Tak? To tak ze mną? Poczekaj, ja też dorosnę, też pójdę na lupę i będę pić likiery.
Ładna edukacja, ślicznie się zapowiadasz.
A teraz, żeby cię nauczyć grzeczności w kole rodzinnym. Mamciu! Mamciu! Zbyszko wrócił!
Jesteś!
Jestem i znikam. Idę się przespać przed biurem.
Nie! Zostaniesz tu! Mam z tobą do pomówienia.
A, lecę z nóg.
Wierzę. Proszę iść się ubrać.
Nie ma tu gdzie czarnej kawy?
Nie ma, mój panie.
Nie ma czarnej kawy w tym zakładzie?
Gdzie byłeś?
He?
Pytam się, Gdzie byłeś do tej pory?
Gdybym mamci powiedział, to by mamcia z radości taśce kała. Więc lepiej nie pytać.
Jak ty wyglądasz? Jesteś zielony.
To modny kolor. Mamcia kazała także balkony i okna pomalować na zielono.
Która panna cię weźmie, jak będziesz tak wyglądał?
Jeszcze gorszych biorą. Nie ma tu gdzie czarnej kawy w tym zakładzie?
Wyrażaj się inaczej. Ciągle myślisz, że jesteś w towarzystwie kokocic.
Takie dobre towarzystwo jak i inne. A potem co mamcia wydziwia na kokotki? Niby to i u nas kokocic nie ma w kamienicy. A sama mamcia wynajmowała tej z pierwszego piętra.
Ale się jej nie kłaniam.
Ale pieniążki za czynsz mamcia bierze, że aż ha!
O, przepraszam bardzo, to ja takich pieniędzy to dla siebie nie biorę.
A co mamcia z nimi robi?
Podatki nimi płacę. Zbyszko! Na to cię mlekiem swym karmiła, żebyś nasze uczciwe i szanowane nazwisko po kawiarniach i spelunkach włóczył.
Było mnie chować mączką Nestla, podobno doskonała. No nie martwiuchny się pani Dulska. Ale co mamcia chce, żebym tutaj z wami w domu robił? Nikt nie bywa, żyjemy jak ostatnie sowy.
Ciężkie czasy, nie ma na przyjęcia.
Człowiek jest zwierzęciem towarzyskim. Musi od czasu do czasu myśl wymienić. O, widzi mamcia? Myśl to jest wielkie słowo. Choć ono się stąd gna, to i tu i ówdzie się jeszcze kręci.
Ja tam nie mam czasu myśleć.
No właśnie, właśnie, więc ja myk z domu, bo w domu to właściwie cmentarz. A czego? Myśli. Swobodnej, szerokiej myśli.
Jesteś głupi. Ty i twój ojciec to jedna dusza. On cały dzień w cukierni, a ty... Bóg wie gdzie! No, no wreszcie!
Dobry ojcu.
Dziś pasujesz? A uważaj, żebyś nie zgubił. Na co czekasz? A, cygaro! Zbyszko, daj ojcu cygaro. A czy wiesz, o której twój synek do domu wrócił? No zwariować można z tym człowiekiem.
Tak? Anka, jesteś sama?
Daj mi pan spokój.
No czemu dwa? Pokaż mordeczkę, no.
Pewnie te panny, co pan od nich wraca, to pewno ładniejsze.
A, to o to ci chodzi. Tędy cię wielbi.
Mnie o nic nie chodzi. Ja nie chcę tylko, żeby mnie pan sekował.
Jak będziesz dla mnie lepsza, będę w domu siedział.
Ja to nie potrzebuję. Może se pan iść do tych panów.
Albo to prawda, aż się za mną trzęsiesz.
Niech pan idzie, bo jeszcze starsza pani wejdzie.
Ale o, pocałuj pana w rękę, żeś go rozgniewała.
Figa!
A ty szelmo.
Zbyszko!
Czego?
Nie bójcie się, ja mamci nic nie powiem.
Na czysto zwariowałaś.
Bo przecież to nie wasza wina.
Ale co?
No, Hanka i ty, jeżeli...
A wstyd się! Majtki ci widać, a taka zepsuta.
Pani parasol.
Postaw w przedpokoju! A potem idź pozamiatać! Czy kucharka ubrana do miasta?
Tak, proszę pani.
Rzeczywiście ciocia ma rację. Mógłbyś się trochę ustatkować. Wyglądasz jak śmierć angielska.
Także ładnie wyglądasz.
Ja? Ja wczoraj z domu nie wychodziłam.
To znaczy, że ja lumpowałem się poza domem, a ty w domu.
Jesteś niemożliwy.
Jak kiedy?
Co ty tak patrzysz za Hanką?
Bo mi się podoba.
Sługa?
A cóż to nie kobieta? Zaręczam ci, że nawet bardzo.
Wiesz już coś o tym?
Co ci do tego?
Myślałam, że masz gust wykwintniejszy.
Głupia jesteś z tą swoją mundurskiej estetyką. A zresztą ja jestem jak pianista. Gdy zobaczę otwarty fortepian, musi od razu pasaż.
Tak, ale fortepianu nie ma.
Ależ moja droga, każda kobieta jest jak fortepian. Trzeba tylko umieć zagrać.
Jeszcze jesteś tutaj? Czy ci nie wstyd? Ojciec pracuje, ja pracuję, siostry!
Mamciu, mamciu, czy się pracuje, czy nie, to wszystko prowadzi do jednego celu.
Nieprawda! My ludzie pracy, a wy próżniacy.
Przecież my i wy jednakowo wyciągniemy kopytka.
Co? Co?
Palalu.
Straszne rzeczy! Straszne! Wysłyszałaś, jak on mówi? A najgorsze, że taki zdolny, taki utalentowany. To żeby chciał, to przed nim kariera, ale nie, on nie chce, tylko lumpuje i lumpuje. Nic, tylko kawiarnię i spódnicę.
Ciociu, on jest jakiś podrażniony, niezadowolniony.
A czy on sam wie, czego chce? Powinien Bogu dziękować, prosty, zdrów, ale nie! Za twoje.